Witam, to już drugi odcinek serii Mafia dwa. Jak widzicie, dojechałem już na miejsce. No i to robimy. Misję. Mi się tak podoba ta gra, no naprawdę. Piękna grafika. O. O, złodziej. Jestem ciekawy, co będzie potem. Dobra, tu idziemy. No, schody, boję się. No, nie, dobrze idę. Dobra, przeminiemy, nie chcę czekać. Dobra, no siema. Co mam zrobić? Gadaj, nie. Dobra, go to sleep. Idziemy się przespać. Ale jestem zmęczony. Następnego dnia. Dobra, idziemy się ubrać. No nie garnitur. O Boże, jeszcze gorsze. O, dobra, ubieramy. Lecimy na imprezę. Też się cieszę. Ale przeminiemy. Nie ma czasu. To lecimy. No fajnie. O Boże. Schudnie się trochę. No, żal mi go. Dobra, lecimy, gdzie to jest. O. Zapowiada się ciekawie. Pominiemy. No chodź, chodź, chodź. Ho. No, ho. Headshot. A. Też umiem walczyć. Au, au. Au, au. No, jaki typ. Boże. No. Ale lamie, o Boże. No i nie mogę go bić, czemu? Tio.
Nie, zgarnął, leżysz. Wombo combo. Boom. O. Jeszcze raz. No, ja ci dam. Leżysz. Boom, headshot. No. No wreszcie. No ja nie mogę. Uuu. Musiało boleć. Won. Dobra, pominiemy. No to biegniemy szybko. Dobra. Daleko nie ma. No i sprint, sprint, sprint. Siema. Ła, bolało. O, policja jedzie. Na hama. Trz. O, ej, daj zadzwonić. No. Ciekawe, co to będzie. O, dealer. Do góry, no niestety. Trzeba schudnąć. Pomyliłem drogi. No nie, to nie tutaj. Jaki żal. Popylałem do góry. I no, siema. Oh. Pomniemy. Dobra, o. Lecimy. Uuu. O Boże, w łazience jestem. Lecimy. Ale rusz się. Boże, wolniej się nie da. Czekam na dole. Ten teraz będzie schodzić pół godziny. No. Lecimy. Boom, headshot. O, nie trafiłem. O, idziemy się ogrzeć. A ty idziesz? Boże. Dobra. O, samochód, fajnie.
Dobra, pominiemy. Go, go, go. Teraz będzie moja projazda. Nie no, super radio po prostu. Idziemy. No Wałbrzych. Nie ma tak wyprzedać z prawej strony. O, policja. Oj. Oj. Ale wystartował. O. No, o, ładnie. Aha, dobra, tu idziemy. Dalej, rusz się. Może wolniej się nie da. O. Dobra, obejrzymy. Nie mam czasu czekać. Dobra. Co mam teraz zrobić? No, tak chcę kupić. Leave wyjście. Dobra, też się cieszę. O. Mm, to jest. Może jak to się robiło. S. Jest, udało się. Jest, kolejny. Jest, dobra, mamy. Zejdziemy na dół i skończymy. Boże, rusz się. Dobra, szybko wsiadamy. O, do tego, ładnie. Zamknięte. Bum. Dobra, wsiadę, nie. No nie no, fajnie, policja. Nara wam. Nie. Oj, oj, oj. Uwaga.
Nie, no fajnie. Ha, mamy im uciec, dobra. Go, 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 go. Jezu! Dobra. Wracamy szybko. Dalej, nie. No nie, no fajnie, znowu. No co się pchasz? No nie, no ja chyba nie ucieknę. Dalej, zniknij. Dobra. Dobra, tu pojedziemy. Ale muzyczka. Wiedziałem, że trzeba go przemalować. No nie, no fajnie. Dobra, wjeżdżaj. Hmm, dobra. O kolor. Nie. Będzie to. Może gdzie to było? Przemalować. Hmm. Tutaj? Nie, jak to się robiło, o Boże. Wróć. Nie no, jak to się robiło? O, dobra. Jest dobrze. To się przydało pomalować. O, jest. Jakiś taki ładny będzie kolor. E, nie za bardzo. Nie, nie, nie. O, ten był fajny. Akceptuję kolor. Dobra, dzięki. O, jeszcze dalej, dalej. Ładnie zaparkujemy tutaj. Dobra, no to, to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za obejrzenie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki, na razie.